Probiotyki stały się bardzo modne. One stały się modne dzięki temu, że naukowcy fińscy podali nam do wiadomości wyniki swoich prac. Taki był projekt badawczy profesora Kalliomäki i on opowiedział nam o tym, że jeżeli stosujemy probiotyki w diecie, czy to matki karmiącej, czy dziecka, to alergizacja, czy atopowe zapalenie skóry, czy inne postacie chorób alergicznych występują w mniejszej ilości. Te badania były prowadzone przez wiele lat, wyglądały bardzo obiecująco, ogromnie żeśmy się cieszyli. I okazało się niestety, że teraz po sprawdzeniu na bardzo dużym materiale efekty, czyli wpływ diety stosującej probiotyki na rozwój chorób alergicznych w przyszłości jest dla nas niejasny. Wydaje się, że to nie ma większego wpływu. Natomiast generalnie probiotyki stanowią bardzo ważny element, bo wiemy, że bakterie typu probiotycznego znajdują się w pokarmie matki i że ta flora jelitowa jest ogromnie ważna dla dziecka, a ona kształtuje się ku wielkiemu naszemu zdziwieniu w ciągu 48 godzin po porodzie. Czyli dziecko ma florę jelitową w ciągu 48 godzin po porodzie.